Stereotyp motocyklisty. Słuchający rocka harlejowiec w skórzanej kurtce z długimi rozwianymi włosami jadący na swojej maszynie.
Stop! Takie widoki to tylko w reklamach i na amerykańskich filmach. Nie ma nic gorszego niż rozczesywanie włosów po jeździe na motorze.
Żeby tego uniknąć, większość motocyklistów i motocyklistek z długimi włosami nosi warkocze.
Dla motocyklisty ważną rzeczą też jest dźwięk jego maszyny, czyli warkot. Warkocz? Warkot.
I tak przechodzimy do naszej idei, której hasłem jest Warkocz w dobrej sprawie.
Hasło zamieniamy w logo akcji. Nadajemy mu formę naszywki w rockowym stylu typowym dla harley'owców, noszonej na kurtkach, e, określającej przynależność grupową, przekonania.
Logo już mam, więc przechodzimy do kiwi. Zamieszczamy na nim motocyklistę z krótkimi włosami. Na kurtce, na plecach ma właśnie naszą naszywkę z wplecionym hasłem Rak'n'Roll, warkocz w dobrej sprawie, daj włos.
W dolnej części kiwi dodajemy informację o możliwości przekazania włosów na peruki dla chorych na raka.
Reklamy w formie kiwi zamieszczamy w czasopismach motocyklowych i na city lightach przy drogach.
Na YouTube i Fejsie publikujemy trzy krótkie, targetowane na fanów motocykli filmy. Wszystkie zaczynają się od pokazania harley'owca wchodzącego do salonu fryzjerskiego.
Robimy zbliżenie na kurtkę z naszywką promującą naszą akcję. Kolejna scena to zszokowane klientki salonu. Cięcie.
W pierwszym filmie motocyklista dmucha sobie suszarką w twarz, żeby poczuć wiatr we włosach.
W drugim jeździ na foteliku dla dzieci w kształcie małego motorka.
A w trzecim zakłada na głowę suszarkę kask.
Na koniec każdego filmu fryzjer obcina motocykliście warkocz. Po tym zabiegu harlejowiec wychodzi. Słychać dźwięk silnika.
Napis. Co robi motocyklista u fryzjera?
Warkocze.
Rak'n'Roll, warkocz w dobrej sprawie, daj włos.
Jako finał akcji organizujemy event Zamień warkocz na warkot, czyli zlot motocyklistów, podczas którego będziemy bić rekord Guinnessa w równoczesnym warczeniu silnikami.
Podczas eventu poza głosem będzie można też dać włos, zostać honorowym dawcą warkocza i przekazać włosy fundacji Rak'n'Roll.
Uczestnikom akcji rozdajemy naszywki inspirowane logo z kiwi.